Siema, witam serdecznie na kanale Aqua Kanał. E, witam po dłuższej przerwie, która była spowodowana brakiem troszeczkę motywacji, bo e, jak ten zbiornik, e, który wcześniej, we wcześniejszych filmach był e, startowany, to roślin, rośliny, które, które w nim rosły, były wcześniej chowane na różnych pierwiastkach, na, na dwutlenku węgla i przede wszystkim na wodzie R O. No i dodatkowo podłoże było bardzo drobne, takie wręcz do krewetek, dla krewetek, dla ryb dennych. Był to taki czarny maczek, który kompletnie nie absorbował zanieczyszczeń, więc dodatkowo było też czarnym tłem obklejone z tyłu tylna ściana akwarium, więc no poszło to tak jak poszło. Po, po zestartowaniu się okazało, że to nie ma kompletnie <clears throat> racji bytu w praktyce, jeśli chodzi o moje warunki tutaj, gdzie myślę tutaj właśnie o filtracji wewnętrznej, takim filtrem ja mam akurat z J B L-a, dlatego no te rośliny też za bardzo na takiej wodzie kranowej nie chciały, nie chciały się trzymać. No wiedziałem, że tak będzie. Trochę zacząłem szaleć z nawozami, ale wyszły glony. No i wiadomo, no generalnie denerwuje mnie nawożenie akwarium, bo to jest takie eksperymentowanie trochę. To jest tylko moje zdanie, a ryby na pewno się przy tym męczą, nie? Yy, teraz po paru dniach od, od restartu zbiornika zmieniłem podłoże na taki żwir rzeczny, zwyczajny, tutaj trochę smoczej skały, która też była poprzednio tutaj, tutaj elefanty troszkę też z słonich skał. Tutaj tak posadziłem to, co miałem na razie, ale planuję jeszcze tutaj kryptokoryny, może anubiasy. <clears throat> No i tak, te większe molinezje, bardziej w kolorze żółtym, to moje statko, które ma już no grubo ponad pół roku. A dzisiaj się zdecydowałem dokupić z bardzo fajnej hodowli prywatnej te molinezje ciemniejsze, sześć, sześć sztuk i też krewetek trochę. I też trochę krewetek. O, tutaj jakiś, jakiś gupik się też uchował. Ryby po karmieniu, więc tutaj trochę mogę, mogą trawić.
<clears throat> Zdecydowałem, że to będzie z racji tego, że gupiki się u mnie nie trzymają, a molinezja to bardzo dobra jak na te warunki rybka, jak na moje warunki. Jak mówiłem, ja na wodę w O D R O się nie bawię, po prostu leję kranówę, a z nawożeniem nie bawię się w ogóle. To od tego, od tego są ryby, żeby ryby i rośliny, żeby tą wodę zamieniały w jakąś tam wartościową wodę z czasem, nie? Co my tam mamy? Helenki. Dobra, no w tej chwili krewetek Neocaridina tutaj jest. Neocardina, Neocaridina. <clears throat> Dzisiaj doszło siedemnaście, było sześć, więc no jest tam około ponad dwadzieścia. Molinezji w tym zbiorniku będzie no osiem, osiem i sześć to jest czternaście. Heleny również nie podpasowało im podłoże drobne, bo widziałem, że dużo jaj poznosiły. Tak jak tutaj widzicie na filtrze, to są jaja te białe Helen. Ale ich było mnóstwo i w długim czasie yy, składały, a nic z tego nie wychodziły, żadne, żadne tam nie wychodziły z tego młode. Więc coś tam, coś tam było na rzeczy, że coś, coś wina, wina czegoś była ewidentna. No. Mamy tutaj zbrojnika Lamparciego. Zbiornik ma około, no zbiornik ma, ten zbiornik ma sto trzydzieści litrów. I myślę, że na Molinezję. Tylko mówię, że tutaj jeszcze w planach jest y, z, roślinność większa. Na pewno roślinność większa, żeby chociaż te młode się miały gdzie pochować i odchować, bo też raczej nie planuję się z tym bawić. A jak będzie, tak będzie. Nie planuję, żeby to było akwarium towarzyskie, raczej to będzie oparte na molinezjach tylko. Różnych, różnych barw. I tak to wygląda. No jakiś czas temu jakiś jest, jest tu taka jedna, jedna molinezja, która no, zdrowa, ale ta molinezja niestety została troszeczkę uszkodzona przez raki, bo moja wina, że wpuściłem pręgowa, pręgowate.
Kilka. I chciałem, chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało, ale no niestety są to dra-, drapieżniki, a tym bardziej, że molinezje sobie lubią spać na dnie, a taki rak ma całą noc do tego, żeby, żeby narobić zamieszania. Także tutaj mamy, tutaj tak to wygląda. Drugi zbiornik yy, może w następnym odcinku przedstawię. Zresztą tamten jest kontrowersyjny bardzo, bo jest mały, a, a pływają duże gatunki. No ale to mniejsza z tym. Moja sprawa. No. Tak to wygląda w pełnej okazałości. Co można jeszcze dodać, to dodam w następnych odcinkach. A tymczasem dobranoc, trzymajcie się.